Narzuciłam do grządek troszkę materii organicznej, którą udało mi się jeszcze zebrać z ogrodu. Trochę trawy, liści, gałązek z przycinania hortensji. I na to rzucam ziemię wymieszaną z obornikiem. On jest fajnie już przekompostowany. To świetna materia, obornik ze słomą. I na to pójdzie pewnie jeszcze dodatkowo ziemia, która będzie lepiej trzymała mi tutaj wodę, bo mam problem niestety, że robi mi się tutaj z ziemi taki popiołek, suchoza. To był torf wymieszany z nawozem popieczarkowym i niestety ten nawóz jak się rozłożył, to tutaj bardzo ta ziemia przesychała. Dodatkowo po tej stronie szklarni, tam zaraz za szklarnią, u sąsiada na działce rosną iglaki, sosny i one bardzo głęboko korzenie mają i wyciągają mi tutaj z końca szklarni całą wodę. Tutaj jeszcze na początku nie ma takiego problemu, bo ta ziemia jest całkiem wilgotna. Natomiast no tutaj na końcu to nawet ta ziemia rodzima, która tutaj jest, niestety, ale jest bardzo sucha, więc jednak no te drzewa wyciągają mocno. Więc muszę tutaj zadbać o to, żeby ta ziemia była bardziej chłonna i mniej przepuszczalna. Szukałam glinki sypkiej, żeby tutaj domieszać ją do ziemi. Na razie niestety nie mogę znaleźć, ale jeszcze jest trochę czasu do sezonu pomidorowego, więc mam nadzieję, że uda mi się. No i tutaj super materia, przysypujemy i lecimy dalej.
Uzupełniłam już grządki obornikiem przekompostowanym oraz ziemią. Przywiozłam lepszej ziemi, której nazbierałam z kretowisk. Jest to ziemia cięższa, bardziej jest taka zasobna i myślę, że dzięki temu nie będzie też tak przesychać szybko.
Nawiozłam jej dosyć sporo i usypałam jej tutaj tak z górką, żeby jak już ta ziemia siądzie, to było tutaj w miarę równo razem z deskami. Nie starczyło mi niestety ziemi na wszystkie grządki, będę musiała jeszcze dowieść troszkę tej ziemi, ponieważ tutaj na tej środkowej na końcu jest no już dużo, dużo mniej tej ziemi, a tam przy samym końcu to praktycznie wcale jej nie ma, dlatego muszę tutaj jeszcze dowieść dosyć sporo tej ziemi i dosypać, tak żeby zrównać tutaj z samą górą grządek, żeby po tym jak już ta ziemia po podlewaniu siądzie, było tej ziemi tak dużo, żeby pomidory i ich korzenie miały się gdzie rozwijać. Co prawda tutaj no jest też ta ziemia rodzima, tak więc one dalej w głąb będą mogły jeszcze iść, a pomidory też nie mają aż tak głębokich systemów korzeniowych, ale chciałabym, żeby tutaj tej ziemi zasobnej było jak najwięcej, ponieważ ta ziemia tutaj rodzima, ona jest dosyć ciężka, taka kamienista, więc też te korzenie nie mają za bardzo możliwości, żeby się dobrze rozwijać i żeby te korzenie w takiej właśnie bardziej napuszonej, bardziej wzruszonej tej ziemi rosły. I na razie to tyle. Jak widzicie, tam już wschodzą mi pierwsze wysiewy, szpinak. Tutaj dalej jest rzodkiewka, już mi wykiełkowały. Tutaj rosną sałaty, które wcześniej wysiewałam jeszcze jesienią i z tej grządki środkowej, na której wcześniej rosły, je przepikowałam. I one myślę, że tutaj sobie dalej będą spokojnie rosły. Dzięki temu, że dałam tutaj obornik, który w znacznej większości był już taki w miarę przekompostowany, natomiast część dałam bardziej świeżego obornika, ponieważ nie starczyło mi tego przekompostowanego, to on tutaj fajnie oddaje ciepło w szklarni i nawet jak na zewnątrz jest taka pogoda pochmurna, to tutaj jest w szklarni całkiem ciepło. Teraz pokazuje mi, że jest 19,2 stopnia, więc super, bardzo fajna temperatura. Tutaj myślę, że wszystko się będzie fajnie rozwijać. Tutaj, jak widzicie, już popikowałam moje sałatki. Różne odmiany, chyba z 3 czy 4 różne odmiany wysiałam. Już je przepikowałam, bo mają już po pierwszych liściach właściwych. Już po liściach właściwych widzimy, że tutaj będzie na przykład Rollo Rossa, bo jest to ciemno liściasta odmiana. Część jakichś innych, ta na pewno będzie jakaś inna z mieszanki, bo po prostu widać już po liściu właściwym, że wygląda inaczej. No i przepikowałam tutaj łącznie z 40 sadzonek. Myślę, że tyle spokojnie mi wystarczy. Tutaj mam jeszcze te, z których wysiałam i nie przepikowałam. Może je jeszcze przepikuję, może bezpośrednio już do gruntu je wsadzę. Tutaj mam już naszykowane doniczki, które chcę wykorzystać do pikowania selera. Też niedługo na kanale pojawi się odcinek z pikowania selera. I tutaj szpinaczek, który wysiewałam, też na kanale macie odcinek. Już też powoli puszcza liście właściwe. O, tutaj widać.
Więc też już niedługo będę mogła go pikować. I nie wiem, czy go bezpośrednio już tutaj do tunelu, do gruntu nie wpikuję, bo już mi szkoda wielodoniczek. Będę je bardziej wykorzystywać chyba pod pomidory. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. To już jest koniec tego odcinka i zapraszam Was na kolejne.